Witajcie! Wczoraj Amazon opublikował teaser do swojego nadchodzącego serialu, a mianowicie do The Lord of the Rings: The Rings of Power. Bo tak właśnie serial będzie się nazywać. Władca Pierścieni, Pierścienie Mocy lub Władzy, jak kto sobie to tłumaczy. W tle pewnie poleci ten teaser, tak jak ja będę gadał, to jakieś przebitki polecą, bo o samym teaserze też warto porozmawiać. Moim zdaniem wygląda to całkiem fajnie, w każdym razie jest to fajne nawiązanie do pierwszej części filmowej trylogii w reżyserii Petera Jacksona, gdzie mamy scenę wykuwania tych pierścieni i w ten sam sposób powstaje nam na tym teaserze logo serialu. Jest ono wylewane, jest wylewany ten płynny metal do drewnianej formy i widzimy taki fajny ogień buchający, parę, kiedy wylewa się na ten, na te logo wodę. No całkiem elegancko to wygląda, muszę przyznać. No i czego jeszcze się dowiedzieliśmy? Otóż premiera serialu będzie miała miejsce drugiego września tego roku, czyli zostało całkiem niedużo czasu i myślę, że niedługo pojawi się jakiś trailer, zwiastun, zapowiedź, coś cokolwiek dłuższego, z czego będziemy mogli wywnioskować, jak sam serial będzie wyglądał, charakteryzacja, efekty, jakieś lokacje, jakieś tutaj małe mrugnięcia oczkiem do fanów, przemycenie trochę fabuły. Pierwszy sezon ma mieć osiem odcinków i z tego, co y, chyba było opublikowane na Twitterze, pierwsze dwa odcinki mają mieć łącznie długość nieco ponad dwóch godzin, czyli wychodzi tam mniej więcej godzina na odcinek, czyli dość sporo, całkiem sporo. Nie wiem jeszcze, jak sam serial wypadnie, ale jeżeli wypadnie dobrze, no to długość odcinków wygląda już na całkiem satysfakcjonującą, jak na podróż po Śródziemiu. Co do samego teasera, to oprócz tego nawiązania wizualnego do pierwszej części filmowej trylogii Petera Jacksona, to mamy jeszcze inne nawiązanie. Otóż w tle słyszymy fragment wierszu o pierścieniach z książki. W drużynie pierścienia jest on czytany przez Galadrielę, a tutaj czyta nam go po prostu jakiś kobiecy głos. Jest to oczywiście po angielsku, więc może przytoczę ten fragment po polsku dla tych, którzy no to niekoniecznie język znają. Trzy pierścienie dla królów elfów pod otwartym niebem. Siedem dla władców krasnali w ich kamiennych pałacach. Dziewięć dla śmiertelników, ludzi śmierci podległych. Jeden dla władcy ciemności na czarnym tronie. W krainie Mordor, Gdzie zaległy cienie. Z tego wszystkiego możemy wywnioskować, że fabuła serialu w głównej mierze może opierać się na pierścieniach. Trzech pierścieniach elfów, siedmiu pierścieniach krasnoludów i dziewięciu ludzi i oczywiście jedynym pierścieniu Władcy Ciemności. Jak to dokładnie będzie, tego jeszcze nie wiadomo. Może sam serial rozpocznie się właśnie od momentu wykucia pierścieni lub po wykuciu pierścieni i w trakcie serialu będziemy mieli takie fragmenty retrospekcji i cofania się do momentu wykuwania albo przed wykuciem, kiedy Sauron przebywał wśród elfów i tym podobne rzeczy. No cóż, nie pozostało chyba nic więcej na razie niż czekać na oficjalny zwiastun i więcej informacji na temat tego, wokół czego konkretnie będzie się skupiała fabuła pierwszego sezonu. Na dziś to tyle, taka krótka, mała analiza i garść informacji ode mnie dla Was. Trzymajcie się, hej!